Możesz pominąć ten film, ale nie narzekaj później, bo to są moje obietnice, które złożyłem ci jeszcze zanim się urodziłeś. Mój drogi synu, jestem tu, aby cię błogosławić w każdym czasie. Będę twoją tarczą, otaczam cię moją przychylnością i współczuciem, codziennie manifestując swoją miłość na różne sposoby. Niech mój pokój i troska uzdrowią cię, gdy będziesz przechodzić próby. Poczuj moje pocieszające objęcie. Wygrasz w tym tygodniu. Czuję waszą wiarę w tę prawdę i bardzo mnie to cieszy. Jan, aby każdego dnia łączyć się ze swoim sercem, trzymaj moje słowa blisko, pielęgnując je głęboko w swojej duszy, zastanawiając się nad nimi w swoich myślach i nigdy nie pozwalając, aby wymknęły się z twojej pamięci. Raduje się moje serce, gdy słyszę, jak recytujecie moje obietnice i modlicie się przede mną. Dzięki temu będziesz świadkiem cudów dziejących się w twoim życiu. Widzę, jak twoja wiara dojrzewa i umacnia się. W jego głosie słychać echa odnowionej ufności w jego modlitwach i determinacji. Rozumiecie, że wasze modlitwy nigdy nie są daremne, ponieważ zawsze słucham i jestem gotowy odpowiedzieć. Jestem zachwycona tym nabożeństwem, nawet jeśli ten tydzień będzie pełen zadań, spokój będzie twoim towarzyszem. Wyzwania mogą przetestować twoją wiarę, ale twoje serce pozostanie zakotwiczone w moim słowie. Pamiętaj, aby każdego dnia poświęcić mi chwilę, bo jestem ważniejsza niż jakiekolwiek zadanie czy obowiązek. Nie ukrywaj przede mną tych cennych minut. W ciszy ofiaruj mi swoją szczerą wiarę i całe swoje serce. Nie trać z oczu swoich marzeń, chcę zobaczyć ich wdrożenie. Wizualizuj cuda, jakie twoja wiara i moja moc mogą wspólnie dokonać. Ta wiadomość jest specjalnie dla ciebie. Wiem, że wątpliwości zaćmiły ostatnio twoje myśli i być może sprawiły, że poczułeś, że twoje modlitwy nie zostały wysłuchane. Jednak tymi słowami zapewniam cię, że zawsze słucham, nawet gdy milczysz, po prostu mówię szeptem w myślach. Wiedz, że jestem uważny. Twoje marzenia są moją troską, twoje pragnienia są zgodne z moimi, a ja jestem zaangażowany w osiągnięcie twojego celu.
Bardzo zależy mi na Twoim szczęściu i spełnieniu, a dzięki Tobie błogosławieństwa spłyną na innych. Podejdź do tego tygodnia z pasją, wykorzystując siłę, którą Ci daję. Wyposażam Cię w mądrość, rozeznanie i inteligencję. Korzystaj z tych darów mądrze. Czekają na Ciebie triumf i sukces. Uwierzcie w moją obietnicę, bo to nie przypadek, że dzisiaj otrzymujecie te słowa. Niech zapadną głęboko w Twoje serce i przemienią Cię od wewnątrz. Jestem w zgodzie z Twoim wewnętrznym wezwaniem do zmiany i kierunku. Tęsknicie za nowym kierunkiem, ale proszę Was o zatrzymanie się i refleksję. Nie podejmuj pochopnych decyzji. Zamiast tego zastanów się głęboko nad tym, co Ci dzisiaj odkrywam. Żądaj sobie pytanie o swoje miejsce na świecie, a mimo to sprowadziłem Cię tutaj zgodnie z planem. Dziękuję za moją pomoc w dotychczasowej podróży. W chwilach rozpaczy, gdy wątpliwości zaćmiewają Twoje myśli, pamiętaj, że moje przewodnictwo jest mocne. Trzymam Cię za rękę i prowadzę w spokoju i pogodzie ducha. Moja obecność jest namacalnym płaszczem wokół Ciebie, namaszczającym Cię bezpieczeństwem, spokojem i pokojem. Zaufaj realności mojej obecności. To nie tylko Twoja wyobraźnia. Ta sama moc, która podtrzymuje gwiazdy, napisała dla Ciebie te słowa. Miłość, która pielęgnuje Cię od młodości, jest głosem, który przemawia teraz w Twoim sercu, określając Twoje przeznaczenie. Nie ma potrzeby wędrować ani czuć się zagubionym. Stójcie niewzruszenie tam, gdzie was umieściłem, gdyż jest to część boskiego planu. Jeśli zamieszanie będzie się utrzymywać, bądź cierpliwy, ponieważ mój duch objawi ci głębokie spostrzeżenia. Odkryję tajemnice w cichych godzinach nocy. Moi umiłowani, moje błogosławieństwa, uzdrowienia i zaopatrzenie są zawsze z wami, a ci, którzy odeszli, powrócą z owocnymi darami w swoich rękach. Przyniosą radość i skarby, które głęboko wzbogacą twoje życie. Jestem świadomy twoich najgłębszych pragnień. Tak, znam ich dobrze. Ale to twoją wiarę chcę zobaczyć w akcji. Głoś swoje prośby, żądawaj mi pytania i dawaj świadectwo, jak żywe i żywe jest moje słowo. Dziś potrzebowaliście tego zapewnienia o mojej boskiej miłości, która napełnia waszego ducha czystą radością. Kocham cię głęboko. Proś, a otrzymasz. Wysłuchajcie mnie, gdy ponownie wyznaję moją miłość, aby każda część was rezonowała z tą wieczną prawdą. Kocham cię nieskończenie.
Nie poddawaj się, nadchodzi czas, kiedy odzyskam to, co utraciłem i zobaczę, że nic nie jest poza moim zasięgiem. Wielki cud jest w drodze. Twoje modlitwy zostały wysłuchane. To, co przygotowuję ci do przekazania, przekracza wszystko, o co możesz prosić lub sobie wyobrazić. Twoje przeznaczenie jest bezpieczne wyłącznie w moich rękach. Nie pozwól, aby negatywne głosy wokół ciebie miały na ciebie wpływ i nie pozwól, aby wątpliwości zasiały porażkę w twoim sercu. Jestem z tobą, kocham cię. Jest to niezaprzeczalna prawda. Chociaż niektórzy ludzie akceptują kłamstwa ze strachu, ty odważnie mi zaufałeś. Głoszę, że będzie ci się pomyślnie, nawet w najbardziej ponurych warunkach, gdzie inni mówią tylko o braku i rozpaczy, znajdziesz siłę. Twoje marzenia rozkwitną na nowo, a twoja ścieżka poprowadzi cię do triumfu. Zamieniłem wszystko, co miało ci zaszkodzić, w twoje dobro. To, co dzisiaj wydaje się wielkim wyzwaniem, jutro będzie potężnym świadectwem twojej wiary, wytrwałości, poświęcenia, cierpliwości, siły i miłości. Zaufaj mi, nawet jeśli droga przed tobą wydaje się ciemna. Żadna głębokość nie jest dla mnie zbyt głęboka, abym ją dosięgnął. Kiedy wydaje mi się, że milczę, pamiętaj, że nigdy nie jestem nieobecny. Moje potężne ramię będzie cię wspierać, aż zwycięstwo będzie twoje. Moje wyczucie czasu jest zawsze idealne. Ciesz się chwilą. Świat może wibrować od rozmów o nędzy i konfliktach, ale pod moją opieką jesteś chroniony. Twoja rodzina i ty zawsze jesteście pod moim błogosławieństwem. Jeśli wzywam cię, abyś chodził, to idź, jeśli powiem ci, żebyś wstał, wstań. Jeśli ogłoszę cię zwycięzcą, otwórz swoje serce na moje słowa. Zostaw za sobą błędy i grzechy swojej przeszłości. Skończone. Przemieniłem cię i odnowiłem. Twoja przyszłość jest bezpiecznie strzeżona w mojej obecności, gdzie będę się o ciebie troszczył i chronił. Dlatego zachęcam cię do codziennej modlitwy, zbliżając się do mnie z radością i wiarą, bez względu na twoje uczucia. W dni, w których serce wasze jest niespokojne i pojawiają się wątpliwości, przyjdźcie do mnie. Jednakże kocham cię i akceptuję takim, jakim jesteś. Zrób ten krok wiary.
Nie bój się, jestem tutaj, aby uspokoić twoje emocje, dodać otuchy twojemu sercu i o twoją wiarę w moje obietnice. Dziś bardziej niż kiedykolwiek czuję, że mnie potrzebujecie i doceniam każdą chwilę, kiedy z ufnością zwracacie się do mnie, dzieląc się swoim sercem. Słyszę cię nawet w kilku słowach. Twoja szczerość i intencja docierają do mnie. Tylko o to pytam. Pamiętajcie, że nawet wiara mała jak ziarnko gorczycy wystarczy, aby wasza modlitwa dotarła do nieba. Tam, w tej świętej przestrzeni, twoje przeznaczenie zostanie ujawnione. Przesyłam ci pocieszenie i objawiam moją miłość. Znam twoje potrzeby i wiem dokładnie, co ci dam zgodnie z moją doskonałą wolą. Moje odpowiedzi są zawsze dla twojego najwyższego dobra. Zachowaj spokój. Gdy przyjdzie strach, pamiętaj moje słowa. Kiedy problemy przyjdą po ciebie, powiedz z przekonaniem, że mój dostawca zawsze mnie ratuje i nie inaczej będzie dzisiaj. Dzięki boskości, która w tobie mieszka, zostaniesz pobłogosławiony obfitymi błogosławieństwami, abyś z kolei mógł błogosławić innych. Twoi przeciwnicy wycofają się na twój widok, ponieważ zostaną otoczeni przez moje niebiańskie armie, w tym dużą liczbę moich świętych aniołów. Siły ciemności zawahają się przed konfrontacją z wami, gdy wzniosę was do duchowej krainy o niezmierzonej mocy. Usłysz mój głos dzisiaj i nadal go słuchaj jutro. Pozwól mi ponownie wyryć moje przesłanie w twoim sercu, aby wzmocnić cię trwałą siłą. Dziś wieczorem, kiedy zamkniesz oczy, mój głos odwiedzi twoje sny, aby ożywić twojego ducha. Wszelkie blizny, które posiadasz, zostaną ukojone, gdy moje słowa przywrócą twoją duszę. W twoich snach odkryję rozległe plany i potężne cuda, które zamierzam dokonać w twoim życiu. Wstań, zrób krok do przodu i idź do przodu z pewnością siebie, ponieważ sukces i obfitość są przed tobą. Przyjdą do ciebie mądre i nadprzyrodzone błogosławieństwa. Poprowadzę cię do dobrych dusz, które pomogą ci w twojej podróży. Drzwi się przed tobą otworzą. Nie zaniedbuj nikogo. Wykorzystaj tę siłę, aby rozpocząć nowe przedsięwzięcia. Postaw na rozwój duchowy i poszerzanie swojej wiedzy.
Zwróć uwagę na mój głos. Bądźcie czujni i przygotujcie się wraz z rodziną, gdy poprowadzę was na nowe terytoria, gdzie będziecie mówić językami obcymi, zabierając moją moc do nieznanych miejsc. Gdy szybujesz jak orzeł na krańce ziemi, zawsze pamiętaj o źródle swoich błogosławieństw. Zaufanie pozostaje twoją wiodącą zasadą. Ignoruj głosy negatywne, te, które szukają wymówek, aby odrzucić moje słowa. Porzucają moje nauki i nie ufają mojej opatrzności. Wybierz pójście w moje ślady. Trzymaj się z daleka od tych, którzy mówią do ciebie cicho, ale mają w sercach szkodliwe intencje. Nie pragną waszego szczęścia i starają się oddzielić was od mojej obecności. Gdy tylko napotkasz problemy, przyjdź do mnie. Jeśli jesteś zmęczony, zaufaj mi. Jeśli pojawią się pytania lub potrzeby, pamiętajcie, że zawsze tu jestem, gotowy wysłuchać i otoczyć was moją miłością. Twoja przyszłość promieniuje błogosławieństwami, ale twoje serce należy do mnie i szukam lojalności, wiary, poświęcenia i zaufania. Jestem suwerenny nad wszystkim, bądź więc spokojny, twoje życie jest w moich rękach. Nie zawiodłem cię. Nie pozwól innym mówić ci, czego chcą, twoje słowa cię nie skrzywdzą. Kocham go głęboko. Nie potkniesz się, rozkwitnie. Przywrócę ci zdrowie i zapewnię pomyślność i pokój twojej rodzinie. To jest twój wyznaczony czas, dlatego słyszysz moje wołanie. Ci, którzy twierdzili, że nie da się zmienić, zostali zwiedzeni zazdrością i złośliwością. Ogłaszali, że jesteście skazani na spiralę upadku, skazani na porażkę i niegodni żadnego dobra. A jednak odważyłaś się do mnie przyjść, mimo początkowych wątpliwości co do twojej wartości i tego, czy kiedykolwiek cię zauważę. Odkryłeś prawdę moich słów, mojej wierności, mojego stałego wsparcia. Miłość spada na ciebie z nieba. Kiedyś naznaczony odrzuceniem, teraz jesteś uzdrowiony deszczem boskiego uczucia. Zamieniłam twoje kamienne serce na takie, które bije wibracjami, proste, a zarazem głębokie, pełne wiary, zabarwione nadzieją, gotowe do miłości, żądne życia, niewinne jak dziecko, ale odporne jak wojownik. Przeszłość jest za nami. Akceptujesz nową rzeczywistość, przemienioną, wzbogaconą mądrością i cierpliwością.
Daję wam pokój, ale musicie też spróbować porzucić stare nawyki i myśli. Moja ochrona i opieka są stałe. W mrocznych czasach nie bój się potknąć. Popieram cię całkowicie. Moje światło prowadzi twoją ścieżkę. Otwórz przede mną swoje serce. Przygotuj się na transformację. Przyjmijcie mojego Ducha Świętego, który wprowadzi was we wszelką prawdę i wskaże wam drogę. Jak garncarz formuje glinę, tak ją ukształtuje. Strach i niepokój nie mają już nad tobą władzy. Nie rządzą nim już przemijające uczucia. W twoim sercu jest tylko miejsce na moją miłość. Nie pozwól, aby zmartwienia i wątpliwości zakorzeniły się. Obietnice, które złożyłem, spełniają się. Moja wola niewątpliwie się spełni. Mam władzę nad wszystkim i zawsze jestem z tobą. Możesz ufać, że nigdy nie odejdę. Silny jak góra, obojętny na jakąkolwiek siłę, jestem tutaj. Zamknij oczy i oddychaj boskim oddechem, który ci wysyłam. Jeśli potrzebujesz ucieczki, zabierz ze sobą ten głęboki spokój i zostaw swoje zmartwienia za sobą. Czasami możesz czuć się niegodny, ale moja obecność przy tobie jest świadectwem mojej niezachwianej miłości. Nie zachwieję się w moim oddaniu tobie. Szukasz bliskości ze mną, ale słabnie, trzymając się ciężarów, które okradają go ze spokoju. Wątpliwości mogą zaćmić twój umysł i unieść ciężar urazy. Usłysz mój głos. Poczuj uzdrawiającą słodycz moich słów. Pozwól mi wyryć moje przesłanie głęboko w twojej duszy. Posłuchaj mnie teraz. Kocham go. Jesteś wolny. Trzymam go delikatnie w ramionach. Pomimo wyzwań, przed którymi stoisz dzisiaj, pamiętaj o tym, idąc naprzód, jestem z tobą. Będę nadal szeptać pocieszające prawdy, aby trzymać cię blisko, nie zbłądzić i mieć pewność, że twoje uczucia nie zdradzą twoich myśli. Rozpalam nieustanny płomień w twoim sercu. Kiedy ciemność spróbuje okryć cię swoim zimnem i strachem, moje światło przeniknie, świecąc jaśniej niż słońce, które kąpie twoje dni. Zło nie znajdzie kryjówki pod promieniami mojego wiecznego światła. Każdy duchowy przeciwnik, który dzisiaj próbuje cię pokonać, został już pokonany.
Daj mi szansę ukazania głębi mojej miłości do Ciebie. Słyszę swój głos przez cały dzień. Łagodny w potrzebie lub w chorobie, zawsze jestem z wami, stale Ci przypominając, abyś nigdy nie zapomniał. Chcę, żebyś codziennie mnie szukał, pamiętał o moich słowach, które mają moc wyzwalania. Żyję tą rzeczywistością każdego dnia i na pewno będę pracować, aby napełnić was wiarą, abyście mogli spać spokojnie i budzić się z energią i pewnością, że moja obietnica jest niezachwiana. Nigdy cię nie opuszczę, nie kłamię, kocham cię, będę ci nieustannie błogosławił. To jest moje wieczne zobowiązanie wobec ciebie. Powiedz mi teraz, że ufasz, bo w twoim potwierdzeniu leży twoja siła i radość.
Amen.